Trzecia najlepsza medytacja, bo dwie pierwsze wciepłych jako zdjęcia, to trzecią wam nagram. Trzecia najlepsza medytacja to jest, i teraz uwaga, tytuł: sto kółek wokół własnej chałupy. Aż ptaszek zaćwierkał, tak się ucieszył i potwierdził. O, i jeszcze jest, o tak, tak, wszyscy potwierdzili. Jedna z najfajniejszych rzeczy, jaką możesz zrobić, jeśli masz ogródek i chałupa, żeby sobie łazić wokół własnej chałupy. Po prostu wyleźć z tej swojej chałupy na dwór i trochę się po prostu poruszaj. To naprawdę pomaga. Zwykły spacer. Nie musisz nika iść, nic robić, telefon łostow w doma i idziesz sobie spacerkiem. I teraz zastanawiam się, ile osób w ogóle wytrzymało do tego momentu jeszcze ogląda moja twarz, ale to jest dopiero minuta. A wyobraź sobie, że musisz zrobić sto kółek. I wyobraź sobie, że zadanie nie jest tak proste, że zadanie polega na tym, że możesz przez te sto kółek nie myśleć. Serio. <laughs> Musisz przez te sto kółek nie myśleć. Czaisz? Jak czasami ludzie nie potrafią kilku sekund, żeby nie myśleć. sto kółek nie myśleć. I chodzisz i sobie obserwujesz to, co jest wokół ciebie, bo tak jest najłatwiej. Skupiasz się na tym, co jest wokół ciebie. Aha, tu coś jest, tu coś leży, tu trzeba uważać, tu ziemia jest miękka, tu teraz będzie po kamieniu, to będzie twardo. Najlepiej jeszcze sobie zdjąć buty i chodzić sobie na boso. Ja jeszcze, ponieważ nie mieliśmy tu na początku ciepło, jeszcze nie czuję, żeby chodzić jednak na, na boso w taką pogodę, ale normalnie jak będzie zima, to to będę zapierniczał na bosaka po tym, po tym śniegu i będę to nagrywał i będę to wciepywał. E, teraz jeszcze potrzebujemy się nagrzać troszeczkę, ale jest coraz lepiej, już rzeczywiście jest przyjemniej. I, i w domu, i nam jest przyjemniej. No i tak lecimy sobie tam powiedzmy szóste, siódme kółeczko, nie? Wydaje się proste. Dlatego czasami jak coś wciepuję, jakąś taką myśl czy coś, to wiele osób hejtuje, bo nawet nie umie skapować, o co tam chodzi, nie? I tu jest to samo, sto kółek. sto kółek wokół własnego domu. Codziennie. Ale bez telefonu, bez radia, bez niczego. Obserwujesz to, co jest wokół ciebie. Mieszkasz w mieście? Trudno. My też tak mamy. Przejeżdżają tutaj samochody i to jest okej. Ale wśród tych samochodów są ptaszki. Jest wiatr, jest słońce. sto kółek. Wokół własnej chałupy. Nie myśląc. <laughs> Jak to zrobisz, to serio będziesz mistrz. <laughs> I wtedy napisz w komentarzu, jo zrobił sto kółek. <laughs> Nara.